Cześć, siemano, witajcie z tej strony Mobsiur, witam was w Satisiu. Mamy poniedziałek, jaki poniedziałek, taki mm, cały tydzień podobno. Kto się z tym zgadza, kto się nie zgadza. Możecie się wypowiedzieć. Mm, e... U mnie to się czasem sprawdza, czasem nie. Czasem coś. <laughs> O, tu jest fioletowy, ile tu jest ślimaków. Jak komuś brakuje ślimaków, chce je zbierać, to zapraszam do tego biomu. Tu jest ich w diobły. Tu jest znowu fioletowy. Co miałem mówić? Dziękuję za łap, łapy, suby, komentarze. Proszę o więcej. Ambitny plan na ten rok dobić, dobić do tysiąca. Wiem, że to będzie mega ciężkie, ale może się uda. Z waszą pomocą się uda. Mm. Co dzisiaj? No robimy odbiór, tak jak mówiłem, gluta i... A, walcie się. Gluta i tej yy, gumy. No to chcę zrobić... No tutaj to muszę jeszcze tak pociągnąć spokojnie. Tutaj doróbmy taki, bo tam też zrobiłem na końcu taki łącznik. E, teraz tak. Zbiorniczki na ropy. Na gluta. Będziemy je stawiać sobie tutaj, o tu. Teraz tak, jeżeli tu mi wychodzą dwa, to tego stawiamy tu, a tego zaraz obok. Ale jakoś tak ładnie. Tu. Mm, jak ja to tu postawiłem sobie. Coś, ktoś mnie chce bić? Chcesz się bić? Chcesz się bić? Chcesz się bić? Eee, czyli tutaj na środku nic, tylko obok, dobra. Tylko tutaj na środku nie, tylko obok, czyli tu. O, snapują się, super. Czyli tu. Tu na środku nie, to obok. Tu. I tu. Żeby się już te zbiorniki zapełniły też, bo jakiś bufor by się przydał. Niech tu sobie już te rafinerie popracują, naprodukują tego wszystkiego fulla. Gumy na razie nie będę potrzebował ruszać, niech się skumuluje. Na zbiornikach muszę oczywiście dać naklejki, ile tego gluta tam jest w danym zbiorniku, żeby potem znowu nie liczyć, ile tego było. Więc takie kolejne perypetie dzisiaj będziecie mieć ze mną. Eee...
I ten spływa sobie tu. Ten spływa sobie, ale brzydko. Ten tak, a ten tak, a ten jakby wyglądał w ten sposób. Ładniej? Ładniej. Podpinamy rurociągi. Niech sobie glut spływa. <clears throat> Bo rafinerie stanęły na pewno przez zatkanie, przez gluta, a nie gumą, bo guma ma większy stak niż glut. Zaraz będziemy liczyć. Tam ta jest sześćset, to pamiętam. Teraz jeszcze musimy to jakoś ładnie pomyśleć, gdzie to kleić. Eee, tu się go tego nie da przykleić. Ha, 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 ha. Widzicie? Nigdzie. Chyba żeby to tutaj tak stawiać. Na podłodze. Tu. I tu. I tu. I tu. No tu jednego zrobię, potem przelecę, powklejam tylko. Skopiuję i powklejam. Więc jedziemy do końca, idziemy na górę, zobaczyć, ile ten jeden rurociąg mm, wozi gluta. Ja nie wiem, czemu ja to nazywam glutem. Nie mam pojęcia. Czy to się tak utarło po prostu w Polsce wśród graczy Satisa mówić na to glut? Ja to od kogoś na pewno słyszałem, od Walkiza albo od, nie wiem, Mareczka. Ale nie powiem wam. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tu jest po czterysta gluta. A tu nie płynie. Why? Tu nie ma ropy. Ja tu ropów nie pozłączałem. Jaka ja durna pała jestem. Dobra, ja to sobie zrobię. Dobra, popodłączałem, pokolorowałem. Teraz tak, wybierz ikonę mm, części.
Żebym ja wiedział, jak to się Holender nazywa. To są pozostałości jakieś coś tam, nie? Pozostałości ciężkiego oleju. Ok, wybierz ikonę. Tło, wybierz tła błyszczące. Tutaj wpisz czterysta L na minutę. Skopiuj. Wklej. <clears throat> Wklej. Kopiuj. Wklej. O. sześćset. Uuu, pyk. Pyk. No to jeszcze gumę musimy zrobić odbiór. To jeżeli to schodzi piętro niżej, to gumę zrobimy na takiej wysokości, jak są rafinerie, tak jak tam taśmociągi wychodzą. Robimy tylko jakiś jeden y, fundament przerwy i będziemy stawiać zbiorniki. Te kontenerki w sensie. Dobra, ile tu w tym zbiorniczku na przykład, bo tutaj połowa tego ciągu działa od początku, jest już gluta. Niecały tysiąc, dobra. A, to teraz tak, cztery, to jest też czterysta. Czyli jakbyśmy sobie zrobili, wzięli fundament, pociągnęli tu, o, i tutaj zrobili fundament taki. To to tu obok będzie przechodzić? Będzie. Z czego to tutaj jest tu, a ten jest tu. To możemy usunąć. Jedziemy sobie z tym dalej. I oj, i oj. I dalej. Try again. Tyk, pyk, pyk, pyk i tu siky, pyky, pyk. Siky, pyky, pyk. Siky, pyky, pyk.
Siky, pyky, pyk. Siky, pyky, pyk. Nie wiem, po co zrobiłem to tutaj tak z boku. Mogłem tutaj windę postawić i górą puszczać, ale... I do jednego kontenera potem, nie? Na przykład wrzucać. Hmm, to by nie było głupie. To by było wtedy osiemset w kontenerze i by się łatwo, wiecie. Chociaż nie, jak będę miał po czterysta na kontener, to jeżeli gdzieś będzie co zostawać, będę miał to gdzieś tam przesyłać do drugiego kontenera rozdzielaczem jakimś coś tam, coś tam, to mi to będzie łatwiej tak. O, no. Więc dobrze, że jest to w ten sposób zrobione. Jednak, bo jakby te kontenery jeszcze miały na wyjściach na przykład jakiś taki ogranicznik, że e, możesz z niego wysyłać tyle i tyle albo coś. To było przepiękne. Ech, dobra, to teraz tu potrzebujemy to zrobić jeszcze na co najmniej trzy. Mm, gdzie ja będę chciał kolejne fabryki stawiać? W tamtą stronę. Jeżeli ja bym tutaj wszystkimi tymi taśmociągami skręcał, w tą stronę już to ciągnął, już ta guma jedzie tędy. I tutaj tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzynaście zbiorniczków potrzebujemy. I na przykład pokaż mi, jak ty się tu możesz najbardziej wykręcić. Tak. I tutaj jak ja bym chciał stawiać trzynaście zbiorników, to potrzebuję to, to tu jeszcze na tyle byśmy przyciągnęli. To potrzebuję odtąd gdzieś trzynaście, trzynaście fundamentów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O. Na razie zróbmy to tak daleko.
Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale zaraz się dowiecie. Zaraz będzie jasność! Nastanie jasność. Ile ja tu ich mam? Gdzie jest ten trzynasty? Tutaj. Czyli musiałbym dotąd, o. I teraz tak. Yy, tu jest jeden taśmociąg, nie? To teraz ten może dojść tu. Ten może dojść tu. O, młoda się obudziła. Słyszę ryki. Czyli ten by musiał być tu. Tego bym musiał wypchać tu. Ten by musiał być tu. O, ten by musiał być tu. Tylko się nie podnoś, proszę. Dobrze. Czyli ten tutaj, o. Kuźwa. No i ten. Młoda rycy. Jest taka wredna ostatnio, że to jest... O wszystko od razu rycy. O Boziu. W sumie jak to kobiety. Już nawet mama do niej cierpliwość traci. A tato rozumiem, ale mama? Mm, no i jedziemy z tym bąsem, konksem. I tutaj wyciągniemy sobie wszystkie te taśmociągi ładnie. Z tą gumą. Uuu, dużo tego. No to jak glut popłynął, teraz gumę wyciągam. Mimo wszystko no to tylko na taśmociąg, ale zawsze to coś gumy się musi rozjechać. To nagle będzie dużo, dużo, dużo więcej. Wszystkie rafinerie się znowu uruchomią, nie?
Bo teraz jak dojedziemy tam, postawię te trzynaście zbiorników. Opiszę je sobie oczywiście tak jak należy, ile tam jest czego na minutę tej gumy, by już potem nie musieć szukać. Zresztą no jeden jest sześćset, reszta jest wszystko po czterysta, więc dużego pola manewru tu nie ma. No i tu się już podniosło, właśnie o to mi chodziło. By się tak nie robiło. A tak niedawno tu jeszcze było szczere pole, nie? Dobra, to teraz już widzę, jak, gdzie to tu by było trzeba postawić, czyli jakbyśmy je tu stawiali, o, to było ok. Jezus, nie umiesz na prosto. Cyk, cyk, cyk. Ten już tu nie sięgnie? Sięgnie jeszcze. A ten już będzie musiał mieć zapewne. Tu już je będzie trzeba przedłużyć. Więc się uruchomiły ekstraktory, uruchomiły się rafinerie. Jezus, cóż to dziecko tak rycy. A, ba, bam, bam. Bam. I bam. Mhm, tu mi zaraz prądu zacznie brakować. O, już. Właśnie. To to biegając postawiajmy. No łap skądś prąd. Już się uda, uda popodłączać wszystkie? Nie, jeszcze się nie uda. Szkoda. Jeszcze cztery, jeszcze cztery, dobra. Cyk. Cyk. No to te na pewno jeszcze trzeba przedłużyć. <sighs> Tu. A ten jest jednak jeszcze za długi. Serio. Teraz, okej. A teraz on wyjdź. No. I to jest morze gumy. To jest morze gumy. Lataj. Pyk. Morze gumy. O, tu już są przerwy. Czyli oczyściliśmy już rafinerię. Odbiór gluta mamy, odbiór gumy mamy, więc jest superaśnie. Teraz sobie tylko to na czarno wszystko. Oj, żem narobił. Brrr. Mogę to tu na czarno zrobić wszystko. Olać to. Mogą być fundamenty też czarne. Mi będzie łatwiej malować. A tu w sumie wszystko i tak będzie na czarno. O, pyk i pyk. Ja wiem, że miało nie być malowania, ale e, szczerze za chwilę muszę kończyć. Ten odcinek na pewno będzie krótszy, więc tutaj e, pomalujemy sobie do końca. Patrzcie, tu już takie dość spore dziury są na tych taśmociągach. No to, to dobrze. No bo one nie były do pełna zadźgane. Tylko czterysta na siedemset osiemdziesiąt, więc było oczywiste, że, że będą dziurki. A, dobra. Pokaż ty mi. Czy tutaj też fundamenty już jak już je rysuję, to niech są wszystkie, nie? Koloruję, no, nie rysuję. Dobra. Taśmociągi.
Jeszcze tu widzicie, niekiedy się pojawia jakiś na żółto, ale nie wiem, czy to jest ten, czy... Dobra. <clears throat> Tak, prądu to mi tu za chwilę zabraknie, ale nie mam skąd nawet wziąć tak na szybko, więc olać. Oznaczmy sobie. Tutaj do pierwszych podle podlecę. Do kolejnych już będzie problem podlecieć, więc... Dobra, części. Guma. Wybierz. Tła rozjaśnione. czterysta sztu sztuk na minutę. Skopiuj. Ja sobie jeszcze i tak w ten sposób skopiuję, bo ja ci nie wierzę. Kopiuj. Kopiuj. Znaczy się wklej. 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 A teraz tego nie będzie, stąd się dało. Ojo. No musiał tak chodzić. Po staremu. Jak się po maszynach skakało, żeby recepty wkleić, tak teraz tu będę wklejał to, nie? I no, lepsze, że na tym ostatnim to jeszcze muszę poprawkę zrobić, bo tu jest sześćset, nie? Nie jest czterysta. sześć. Wszędzie. Idę, patrzę przy okazji. Tak, wszędzie. czterysta, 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 czterysta. Dobra. To wywalmy. Na razie jest niepotrzebne. Jak coś to będziemy dostawiać. Albo dobra. Kliknęło mi się to, nie? To taśmociągi, patrzcie. Całkowicie puste. A to dlaczego? O co kaman? A bo gluta jest full już. Dobra, będą puste. Dobra ludzie, dzisiaj krótszy odcinek. Sorry Winnetou. Trzymajcie się, widzimy się w następnym. Do zobaczyska. Bajo!